Dziś jestem tutaj, aby podzielić się z Tobą specjalnym przesłaniem, które Bóg mi przekazał, aby Cię o nim poinformować. Tego wieczoru zostało z góry przeznaczone, że wydarzy się coś nadzwyczajnego w Twoim życiu. Wszystko zostało zaplanowane przez Boga i jest to niezwykle istotne, abyś zwrócił szczególną uwagę na tę wiadomość, ponieważ jej zignorowanie byłoby błędem w obliczu Boga. Uniknięcie przyszłych żali jest kluczowe. W ciągu krótkiego okresu, być może w ciągu kilku minut, poczujesz manifestację łaski. Proszę, zachowaj to w tajemnicy, ponieważ w ciągu najbliższych dziewięćdziesięciu sekund Twoje życie zostanie rewolucjonizowane poprzez szereg błogosławieństw. Przygotuj się, aby otrzymać klucz, który otworzy niezliczone drzwi możliwości. Proszę, rozważ te trzy kwestie wewnętrznie. Stwórzmy porozumienie. Podzielę się wszystkimi szczegółami w tym wideo i proszę, pozostań do samego końca. Mogę liczyć na Twoją współpracę. Na zakończenie będziemy razem modlić się o urzeczywistnienie wszystkich błogosławieństw, które są przeznaczone do wejścia w Twoje życie. Dlatego też proszę Ciebie, nie ignoruj tego. Zobacz, co Bóg chce Ci przekazać za pośrednictwem tej wiadomości. Bóg przekazuje wiadomość, ujawniając, że stoisz u progu otrzymania nieoczekiwanego błogosławieństwa finansowego, przełomowego momentu w Twoim życiu. Wkrótce zrozumiesz, dlaczego musiałeś stawić czoła tak wielu trudnościom do tej pory. Przygotuj się na rzadki i niezwykły cud, który jest na skraju manifestacji. Zachowaj nadzieję, ponieważ przemiana jest już w zasięgu wzroku, a Twój szlak zostanie wkrótce zdefiniowany na nowo, dla lepszego. Twój niedawny wzrost zostanie wynagrodzony w sposób głęboko satysfakcjonujący. Bądź czujny i czujny. Zachowaj to wideo jako świadectwo oczekujących Cię błogosławieństw, ponieważ nie zostały one zapisane na piśmie. Nie bój się, Twoje życie zmieni się kompletnie jeszcze dzisiejszej nocy.
Pozostaw komentarz akceptuję pod tym postem, aby pokazać, że jesteś gotów przyjąć to, co jest dla Ciebie przeznaczone. Twoja obecność tutaj już jest sygnałem, ponieważ tylko wybrana grupa otrzyma te błogosławieństwa, a Ty jesteś częścią tej wybranej grupy. Dziękuj Bogu, ponieważ stajesz się duchowo i mentalnie silniejszy, niż się wydaje. Każde dotychczasowe wyzwanie miało na celu wspomaganie Twojego rozwoju i odkrywanie Twojej wewnętrznej mocy. Twoja zdolność do przetrwania jest godna podziwu i nic nie jest w stanie Cię powstrzymać. Pamiętaj, że to nie Twoja walka, ale walka Boga, a ta walka została już wygrana. Przyjmij to słowo. Kiedy poczujesz chęć poddania się i pomyślisz, że nie dasz rady podnieść się na nowo, przypomnij sobie, że Twoja siła pochodzi od Boga. Nawet jeśli Twoje finanse są w nieładzie, błogosławieństwo finansowe jest w drodze jeszcze dzisiejszej nocy. Utrzymuj wiarę, nigdy się nie poddawaj, ponieważ niespodziewane plany zostały dla Ciebie zarezerwowane. Wszystkie trudności zostaną pokonane, a Twoja droga stanie się coraz bardziej klarowna z dnia na dzień. Przyjmij to słowo. Bóg pragnie przekazać Tobie, że dzisiaj wieczorem mogą wydarzyć się cudowne rzeczy. Trzymaj te informacje w myślach, ponieważ coś pozytywnego jest na horyzoncie, gotowe, by się wydarzyć w Twoim życiu. Twoje finanse zostaną pobłogosławione, nadejdzie uzdrowienie, Twoje modlitwy zostaną wysłuchane. Nowe możliwości się pojawią, a drzwi otworzą się przed Tobą. Bądź gotów, ponieważ to, o co prosiłeś w modlitwie, zbliża się, a Bóg wkrótce wręczy Ci klucze. Przyjmij tę łaskę i nie martw się tym, co przekracza Twoją kontrolę. Bóg działa w kuluarach, walczy za Ciebie. Bóg otworzy przed Tobą szczególną drzwi, nawet jeśli nie zapukałeś. Błogosławieństwa finansowe, o które prosiłeś, będą wyjątkowe. Miej niezachwiane zaufanie i wiarę w Boga, bo On ma wobec Ciebie wspaniałe plany.
Przyjmij to słowo. Bóg ma dla ciebie jeszcze jedną tajemnicę, która zostanie odkryta na końcu tego nagrania. Oglądaj uważnie, nie przeskakując niczego, aby potem nie żałować. Jedna z tajemnic przyszłości dotyczy Twoich działań, siania, pomagania innym i szerzenia słowa Boga. Szerzenie Ewangelii jest teraz ważne. Czekają na nas wielkie nowiny. Klucz, który Bóg umieścił na Twojej drodze, jest gotowy do podniesienia. Ten klucz jest dla tych, którzy dążą do przekształcającego kontaktu z Bogiem. Jeśli jesteś tutaj, już to sygnalizuję. Kontynuuj oglądanie, aby otrzymać łaski, które już należą do Ciebie, ponieważ zdobędziesz moc, aby otworzyć drzwi finansowe i uwolnić się od trudności. Nawet jeśli masz mało czasu, wiesz, że błogosławieństwa są na drodze. Podziel się tak w komentarzu, aby wyrazić swoją akceptację. To są słowa Jezusa Chrystusa, naszego Pana. Dzieci, w tym momencie pragnę się z wami podzielić, aby ożywić głęboką mądrość i miłość, które przenikają wszechświat. Miejcie zaufanie do planu, który wasz Stwórca już wprowadził w ruch. Znajdźcie wewnętrzną spokojność i uznajcie, że zawsze jestem przy was, prowadząc was krok po kroku po drodze. Błogosławieństwo finansowe przyjdzie do was wtedy, gdy się go najmniej spodziewacie, pochodząc z źródeł, o których nie macie pojęcia. Zachowajcie to wideo jako świadectwo. Słuchajcie każdego słowa, ponieważ jest w nim tajemnica przeznaczona tylko dla was. W ciągu kilku minut wydarzy się coś istotnego. Proszę, nie ignorujcie tej wiadomości od Boga, ogłoście ją w waszych życiach. Powiedzcie, jestem bogaty, mam obfitość. Pieniądze płyną do mnie z różnych źródeł i pozostają ze mną, budując moje bogactwo. Każdy etap tej podróży ma swoje znaczenie, nawet gdy rzeczy wydają się niepewne. Miejcie wiarę, że wszystko rozwiąże się najlepszym możliwym sposobem, bo dbam o wszystko w tle. Oddajcie mi swoje troski i obawy, bo jestem strażnikiem gwiazd i znam każdy krok waszej drogi. Słuchajcie, bo jest ważna wiadomość. W ciągu trzech godzin wydarzy się coś zaplanowanego w waszych domach.
Proszę, słuchajcie uważnie, moi drodzy. Miejcie pełne zaufanie, że wasza przyszłość jest pełna błogosławieństw, wzrostu i osiągnięć, które przekraczają waszą wyobraźnię. Prorokujcie, że boskie błogosławieństwa nadchodzą. Prorokujcie, że bogactwo jest w drodze, bo jesteście cenną i fundamentalną częścią ogromnego wszechświata. Posiadacie unikalne umiejętności, talenty i doświadczenia, które przyczyniają się do całości. Miejcie zaufanie do waszej wewnętrznej istoty, która odzwierciedla miłość i światło, które istnieją w was. Gdy poczujecie się zagubieni lub przytłoczeni, pamiętajcie, że zawsze jestem przy was. Jestem jak delikatna bryza, promień słońca, który ogrzewa waszą podróż i delikatny głos w waszych sercach, który was prowadzi. Wreszcie klucz zostaje ujawniony. Bóg mówi do was dziś, że codzienne błogosławieństwa nadziei i dobrobytu nadchodzą. W modlitwie końcowej, drogi Ojcze Niebieski, składamy przed Tobą nasze serca z wdzięcznością i pokorą. Odnajdujemy pocieszenie w Twojej boskiej obecności, wiedząc, że jesteś latarnią prowadzącą nas w czasach niepewności. Rozpoznajemy, że każde wyzwanie jest okazją do wzrostu i przemiany, kładąc nasze zaufanie w miłujący plan. Słuchajcie uważnie każdego słowa, bo wkrótce wydarzy się coś istotnego, jeszcze dzisiejszej nocy. Nie ignorujcie tej boskiej wiadomości. Nagrody za wysiłek włożony w dążenie do doskonałości są blisko. Dziękujemy za ten nowy dzień i za obietnicę przyszłości. Z wdzięcznością patrzymy w przyszłość z nadzieją, wiedząc, że Twoja miłość nas podtrzyma. Mamy zaufanie, że dobrobyt, bogactwo i obfitość manifestują się w tym momencie. Przyjmijcie to dzisiaj i przyjmijcie wiarę, działając, jakby cuda już się działy. Podążamy Twoją ścieżką, ufając Twojej wizji przekraczającej nasze zrozumienie. Kliknijcie przycisk pozytywności, aby szerzyć Słowo Boże dalej. W czasach ciemności pamiętajcie, że Twoje światło zawsze znajdzie drogę z powrotem, aby nas prowadzić. Przyjmujemy zmianę, uwalniamy przeszłość i łączymy się z teraźniejszością.
Dobrobyt i dobrobyt płyną, bo ufamy Twojemu boskiemu planowi. Dziękujemy za wysłuchanie naszych modlitw. Mamy w Tobie zaufanie. Amen. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech żyje Jezus Chrystus. Mam nadzieję, że ta wiadomość była źródłem inspiracji dla Was. Jeśli wierzycie w te słowa, napiszcie: Pan, już wszystko jest dobrze. Bóg mówi dziś do Was. Codzienne błogosławieństwa nadziei i dobrobytu. Podzielcie się tym wideo ze znajomymi i rodziną, zapiszcie się na nasz kanał i włączcie dzwonek, aby otrzymywać więcej inspirującej treści. Teraz widzicie dwa filmy na ekranie, kliknijcie w jeden z nich, aby obejrzeć.